Jestem współautorką projektu Ogarnij Hashimoto, który wspiera kobiety w braniu odpowiedzialności za własne zdrowie. Prowadzimy taki portal edukacyjny, gdzie edukujemy, w jaki sposób się sobą zająć, jak jakby podzielić odpowiedzialność za własne zdrowie pomiędzy lekarza i swoją odpowiedzialnością, bo to bardzo ważne, bo zazwyczaj trochę jest tak, że chcemy, żeby ktoś nam gotowe rozwiązanie podarował w prezencie, a zazwyczaj to bywa tak, że to zaangażowanie z naszej strony jest niezwykle ważne. Więc my jesteśmy takim profilem, który wspiera kobiety w tej drodze, a oprócz tego oczywiście też prowadzimy sklep z, z celowaną suplementacją dla osób, które chorują na Hashimoto, choroby autoimmunologiczne, choroby tarczycy. Ja myślę, że akurat ta konferencja jest niezwykle ważna i myślę, że jest tutaj, to, myślę, że to jest miejsce, w którym wiele kobiet może zobaczyć, że nie jest samotna w poszukiwaniu tej swojej drogi do bycia mamą, do tej walki związanej z codziennością w takiej problemie bezpłodności. Więc ja myślę, że tak, że ta konferencja jest potrzebna, potrzebne jest wsparcie i ja się bardzo cieszę, że coraz więcej się o tym mówi i że coraz więcej można, jak to się mówi, że coraz więcej kobiet ma możliwość skorzystania z pomocy, bo myślę, że to jest taki problem, o którym rzadko się mówi jeszcze nadal, który jest wstydliwy, który jest w jakiś sposób takim problemem, który wielu kobietom jeszcze odbiera poczucie własnej wartości. I myślę, że ta konferencja może być takim, jak to się mówi, okienkiem do tego, żeby je otworzyć i żeby tam podarować kobiecie coś więcej niż tylko, jak to się mówi, gonitwo od lekarza do lekarza, ale tak naprawdę wsparcie.